Dzień dobry kochani, witam się w kolejnym vlogu na moim kanale i w tym razem odzywam się z Chorwacji. W tym momencie jesteśmy na takich małych wakacjach, gdzie będziemy przede wszystkim zwiedzać, ale również troszeczkę odpoczywać. A my zrobimy sobie takie pół na pół i tak w ogóle to to jest coś, to jest wyjazd, na który czekałam już tak naprawdę dziesięć miesięcy, ze względu na to, że Patryk w moje ostatnie urodziny, które były w grudniu, jako prezent dał mi właśnie wyjazd na mm, jakąś zagraniczną wycieczkę. No i w tym momencie właśnie jesteśmy w Chorwacji, ale już idę, bo przyjechał po nas Uber i jedziemy już w pierwsze miejsce, bo jesteśmy w Zagrzebie i jedziemy zwiedzać e, centrum miasta. Co jest w ogóle śmieszne, to najprawdopodobniej bardziej się tutaj opłaca jeździć Uberem niż autobusem. Po pierwsze jest szybciej, a po drugie cena nie jest wcale za wysoka. Ze względu na to, że za przejazd od naszego hotelu, który jest bardziej gdzieś tam na uboczu, do tutaj do centrum zapłaciliśmy pięć euro, a z tego co Patryk czytał, to cena mniej więcej gdzieś tam z ubocza, żeby dojechać do centrum Zagrzebu, to jest około, nie wiem, trzy pięćdziesiąt.
Jakiego Zagrzebu? Jesteś w Zadarze, nie, Zagrze- nie w Zagrzebiu, gdzie dzidzia. Ty nie świruj mi tu nic.
Gdzie jestem?
W Zadarze, nie, za, nie w Zagrzebiu.
Przepraszam, jestem w <laughs> Zadarze. Nieważne, to jest na Z, to jest na Z, to jest w Chorwacji, to też jest w Chorwacji. <laughs> No, także mniej więcej trzy pięćdziesiąt euro za osobę, więc tak naprawdę wychodzi taniej najprawdopodobniej jechać tutaj Uberem. Tak więc pogoda jest piękna i idziemy zwiedzać. Ej, czy wy też tak macie, że jak jesteście na wakacjach za granicą i nagle idziecie i słyszycie, że ktoś mówi po polsku, to przestajecie się odzywać? Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego zawsze to robię, ale zawsze to robię. I udaję, że wcale nie jestem Polką. Tak jakbym się miała czegokolwiek wstydzić. No ale oczywiście nie mam, także dajcie znać, czy też tak macie. Jeżeli myślicie, że na wakacjach, w momencie, kiedy chcecie zwiedzać, się wyśpicie, to nic bardziej mylnego, bo się nie wyśpicie. Bo wieczorem późno wracacie do domu, a rano wstajecie o szóstej rano, żeby pojechać na wycieczkę.
Dlatego między innymi w tym naszym wyjeździe jesteśmy tutaj pięć dni i przez dwa dni, dwa i pół zwiedzamy, a dwa dni odpoczywamy. Mówię o tym, że ja też potrzebuję takiego czasu, gdzie po prostu poleżę sobie na basenie, poleżę sobie na plaży i będę mieć chill, a nie tylko i wyłącznie zapierdzielanie i zwiedzanie każdego miejsca, bo wiem o tym, że to nie jest dla mnie i lubię zwiedzać, ale lubię też właśnie trochę sobie pochillować i odpocząć, więc przed nami są dwa dni zwiedzania i dwa dni chillu. I to jest połączenie właśnie czegoś, co lubię ja, czegoś, co lubi Patryk i to jest idealne po prostu. Więc teraz piję sobie łyczek wody, zaczynam się ogarniać i dzisiaj jedziemy na wycieczkę statkiem po tutaj e, wysepkach dookoła. Na pewno będziemy mega, mega zajebiście. A wczoraj się już nie odzywałam ze względu na to, że e, Patryka koleżanka w ogóle tutaj właśnie mieszka i pracuje i właśnie między innymi pracuje na tym statku e, i byliśmy się z nią spotkać, więc nie chciałam już nagrywać. Więc no, nie wiem, czy się w ogóle ogarniać, nie wiem, jak będą wyglądały moje włosy. Nienawidzę moich włosów w, w takich miejscach. Nawet się nie maluję, bo to jest bez sensu. Więc ogarniamy tylko włosy e, i robimy śniadanie. Dzisiaj mamy w planie zwiedzanie dwóch parków narodowych, gdzie będziemy płynęli statkiem, Kornati i Telascica. Koszt takiej wycieczki to jest siedemdziesiąt pięć euro, więc całkiem sporo, ale z drugiej strony no jednak jest to również z wyżywieniem. Jest tam e, nielimitowany alkohol, z którego ja oczywiście nie skorzystam. Jeżeli chodzi o jedzenie, to sobie załatwię, żeby mi inaczej przyprawili, więc to akurat spoko. E, więc zabieram was dzisiaj ze sobą, żebyście wiedzieli, czy warto, czy nie warto. I to jest w ogóle całodniowa wycieczka, gdzie płyniecie razem z zachodem słońca, ale możecie sobie właśnie wybrać. To są trzy opcje, tylko poranna, potem jest z popołudniowa i z zachodem słońca.
Dopłynęliśmy już do pierwszego miejsca, gdzie będziemy mieć między innymi lunch e, i Patryk poszedł w tym momencie na punkt widokowy, a ja idę do wody. Zwykle nie pływam w takich miejscach, bo mam takie coś, że Jezus, potem będę brudna i tym podobne, ale muszę się tego oduczyć. W końcu korzystam z tego, że jestem w jakimś ciepłym miejscu i że jest morze i po prostu idę pływać. Mimo że będę mieć brzydką fryzurę czy coś w tym stylu, po prostu korzystamy z miejsca, w którym jesteśmy. Dojechaliśmy do kolejnego miejsca, nawet bardzo dopłynęliśmy. E, tam mieliśmy w ogóle jeszcze obiad i między innymi była ryba oraz pierś z kurczaka. Ja w ogóle sobie załatwiłam specjalnie takie, które były bez przypraw e, poza solą i pieprzem, ze względu na to, że e, dalej moja SIBO niestety gdzieś tam mi utrudnia życie i na tym wyjeździe moje jedzenie jest po prostu utrudnione. A w tym momencie jesteśmy już na kolejnym, w kolejnym parku narodowym, na kolejnej wyspie i idziemy sobie tutaj pozwiedzać, ale zanim pójdziemy pozwiedzać, to obowiązkowo kawa. Serio. Nie rozumiem, dlaczego na takim statku też nie ma również dodatkowo kawy, bo po prostu jest godzina gdzieś trzynasta, a ja potrzebuję kofeiny. I koszt takich dwóch kaw w Parku Narodowym to jest pięć euro, więc całkiem sporo, no ale z drugiej strony tutaj nie ma za bardzo konkurencji, więc nie ma co się dziwić, więc na pewno to będzie wyborna kawa. Idziemy w tym momencie na punkt widokowy. Jeżeli chodzi o podejście, to nie jest ono jakoś najgorsze. Jako ja, osoba, która idzie z kontuzją, nawet nie kontuzją, tylko po operacji kolana, gdzieś tam dalej dochodząc do siebie, to podejście jest całkiem spoko. Na poprzednie podejście nie weszłam, ale tutaj idę i jeżeli chodzi o pogodę, jest zacnie. Widoczki też są przepiękne.
Spadłaś?
Nie zjeżdżam.
Dobrze, że nie na dół.
Masakra! Tu jest ślisko.
W ogóle jestem kurwa cały mokry.
Też jestem cała mokra.
Grzeje nieźle. Fajnie.
Ale nie przeklinaj, bo ja nagrywam vloga.
Grzeje nieźle.
Jakbyście chcieli wejść na ten punkt widokowy, to koniecznie wchodźcie wyżej, ze względu na to, że tam niżej jest takie pierwsze podejście i tam jest mnóstwo ludzi, bo jest widoczny ten klif, który jest za mną tutaj. Wystarczy wejść dosłownie parę metrów do góry i macie zero ludzi. Serio, nie ma tutaj ludzi, bardzo mało jest osób, które wchodzi gdzieś tam dalej. Pewnie po prostu dlatego, że im się po prostu nie chce. Więc wchodźcie do góry.
A to nie jest wcale dużo, do, dużo dalej.
No, to no ile tutaj szliśmy? Nie wiem ile, no, no to dokładnie, minutę i będziecie w ładnym miejscu, tylko musicie mieć wygodne buty, bo tutaj jednak mimo wszystko są kamienie i fajnie jest mieć tutaj jakieś adidaski.
Minutę.
Jesteśmy w tym momencie w kolejnym tutaj miejscu i tutaj jest jezioro, które jest właśnie koło morza. I jest tutaj turbo słona woda, więc w momencie, kiedy nie umiecie nawet pływać, a położycie się bezwładnie, to będziecie w stanie unieść się na ziemi, ale pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą do Chorwacji buty do wody, bo my na przykład mamy teraz w apartamencie, zostawiliśmy, no jak tutaj wchodziliśmy, to mimo wszystko przydadzą się takie buty. Ja na szczęście mam spoko sandały, które również mogę zamoczyć, one są szybko schnące, że tak powiem, więc przydadzą, przydały się, ale w momencie, kiedy właśnie lecicie do Chorwacji, czy tam jedziecie, to pamiętajcie mieć ze sobą takie buty, bo nawet na takiej właśnie wycieczce warto jest mieć, tym bardziej, że do wody będziecie po prostu wchodzić. I w ogóle w tym momencie tutaj jest pusto, nie ma w ogóle ludzi prawie w wodzie, a jak przyszliśmy tutaj, to było ich mnóstwo osób, więc wystarczy trochę poczekać, żeby zrobić sobie jakieś zdjęcie, bo widok jest zacny. I jeżeli byście chcieli, to możecie również tam pójść ze względu na to dookoła tego jeziora, ze względu na to, że da się je przejść dookoła. I na samym końcu są najprawdopodobniej, czyli i na samym końcu są takie bardzo specyficzne kamienie, które są głazami poukładane, ze względu na to, że z tego, co nam właśnie pan mówił na wycieczce, że wcześniej to był taki znak marynarzy, którzy na szczęście właśnie gdzieś tam sobie układali te kamienie. Więc również tutaj przydadzą się na pewno wygodne buty. Dobra, mamy piętnaście minut, żeby dojść do statku i wracamy do domu. Witam się w kolejnym dniu i moja wycieczka zmieniła się w solo tripa. Pomijmy ten temat, jak na razie nie chcę o tym rozmawiać, ale jestem w kolejnym miejscu i jestem w, w tym momencie na Jeziorach Plitwickich, czyli w miejscu, w którym dawno temu chciałam już być, a i to było miejsce na mapie Chorwacji, które naprawdę chciałam odwiedzić, więc mimo przeciwności losu po prostu tu jestem. Więc spędźmy sobie razem ten dzień w sposób przyjemny e, i postaram Wam się pokazać tą bardziej taką mniej uciążliwą, że tak powiem, trasę. E, I bardzo Wam polecam w ogóle mm, używanie czatu G P T w organizowaniu sobie jakichś takich wyjazdów, ze względu na to, że gdyby nie to, to bym nie wiedziała, że są dwa wejścia, nie wiedziałabym w ogóle, gdzie wyjść i tym podobne, a tak to przynajmniej sobie sprawdziłam i właśnie w tym momencie idę do drugiego wejścia, ze względu na to, że no jednak z moim kolanem gdzieś tam mam większe jeszcze problemy, a więc po prostu napisałam do czata G P T, jaką wycieczkę chciałabym mieć, mniej więcej jakie mam właśnie ograniczenia, no i mi wyznaczył trasę, jaką mam mieć na odpowiednią ilość godzin, którą mam właśnie w tym momencie. Więc idziemy sobie, stresuję się, bo nigdy w życiu nigdzie nie byłam sama.
Ale, ale zróbmy to. <laughs> Dajmy radę i no nie jestem sama. Powiem tak, jestem z wami w tym momencie. Więc idziemy do drugiego wejścia. No i dzisiaj wam pokażę jeziora Plitwickie. Jeżeli wybieracie trasę H, to na początku jedziecie sobie autobusem do miejsca takiego docelowego, gdzie się zaczyna e, cała wycieczka i następnym punktem jest dojście do łodzi. Więc w tym momencie idę sobie <laughs> znaleźć tą łódź, ale jadąc już z góry, e, same te jeziora są przepiękne, no bo ten kolor tych jezior jest po prostu przepiękny.
Co mogę Wam polecić, to zakup biletu przez internet, ponieważ dzięki temu jest pięć euro taniej. Myślę, że to jest bardzo duża kwota, jeżeli chodzi o tą różnicę. Ja zapłaciłam czterdzieści euro w kasie, a właśnie przez internet płacimy trzydzieści pięć euro. Cała trasa jest bardzo fajnie opisana, wszystko jest wiadomo, gdzie iść i tak naprawdę na pewno się tam nie zgubicie. Co mogę Wam również polecić, to jest wygodne obuwie, ale również jakaś kurtka, ze względu na to, że pomimo tego, że w tego dnia było dwadzieścia osiem stopni, to mi było dosyć chłodno.
Jestem już w tym momencie w miejscu, gdzie będzie odpływała łódź i szłam tutaj godzinę i piętnaście minut. Z tego co wiem, z tego co pamiętam, to ChatGPT powiedział mi, że będę szła tutaj krócej, ale z drugiej strony jest dzisiaj sobota i po prostu w miejscach, gdzie są ładne wodospady, dużo osób stoi i robi się kolejka, bo chcą sobie po prostu zrobić zdjęcia. Więc to trzeba mieć na uwadze. Mam nadzieję, że zdążę później na autobus. Na szczęście jest przepiękna pogoda, aczkolwiek na samym początku jak szłam, to było mi dosyć chłodno, więc warto mieć jakąś taką cienką bluzę bądź jakąś wiatrówkę czy coś w tym stylu, jeżeli jesteście tutaj w momencie, kiedy teoretycznie jest dwadzieścia siedem stopni. Jakbyście się zastanawiali, czy dojdziecie tą trasą H do tego największego wodospadu, to jak najbardziej jest on za mną i w tym momencie chyba nawet już jest koniec mojej wycieczki, a jeszcze mam dwie godziny do autobusu, więc mega się śpieszyłam i szczerze mówiąc nie wiem, muszę to jeszcze dokładnie sprawdzić. Dobra, najprawdopodobniej przeszłam już całość i problem jest taki, że strasznie się stresuję, gdy mam iść dalej, żeby było dobrze. Serio. Z jednej strony jest trasa H, która gdzieś tam prowadzi do końca tego miejsca, gdzie byłam, a z drugiej strony teraz idę do wyjścia numer jeden, do którego też najprawdopodobniej podjeżdża bus, ale przez to, że ja jestem ogólnie panikarą, to zaczynam się zastanawiać, czy na pewno zdążę, pomimo tego, że mam jeszcze dwie godziny. Więc idę tam, czytam, pytam się niby to G P T, ale on chyba nie, nie ogarnia, gdzie ja po prostu jestem, więc idę po prostu do wyjścia pierwszego i będę mieć dwie godziny na to, żeby napić się kawy, poczytać książkę, czy coś w tym stylu, bo wolę się nie spóźnić.
Dobra, wróciłam e, przed chwilą tutaj do Zadaru. Byłam jeszcze w Lidlu, zrobiłam sobie zakupy i przyszłam w tym momencie na zachód słońca, na który wiedziałam, że i tak nie zdążę, ale i tak, i tak tutaj przyszłam, bo jest mega przyjemnie, a najprawdopodobniej jutro będzie padało. Ogólnie ten dzień jest do dupy, albo miał być do dupy, ale jeżeli macie zły czas, macie zły dzień, to zróbcie wszystko, żeby spowodować, żeby ten dzień był wyjątkowy. Jakimś małą rzeczą dla siebie po prostu. I pamiętajcie, żeby zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu, bo jak wy o siebie nie zadbacie, to nikt o was nie zadba. I ja jeszcze nie chcę mówić, co się wydarzyło, ale na pewno mam wielką lekcję i chcę przeżyć dzisiejszy dzień po prostu dbając o samą siebie. I cały ten wyjazd na te jeziora to było właśnie dbanie o samą siebie. I <laughs> jest czas dla mnie.
Dobra, mamy kolejny dzień i dzisiaj turbo się wyspałam i mega się cieszę. Zostałam w ogóle na filmie, który oglądałam i tutaj Wam się gdzieś wyświetli. Całkiem fajny film, taki typowy do obejrzenia sobie, e, gdzieś tam wieczorem, w weekend i tym podobne, więc możecie, że tak powiem, sobie obejrzeć. Ja muszę go do dzisiaj dokończyć, bo nie obejrzałam go do samego końca. A w tym momencie jesteśmy na basenie i w ogóle e, z tego, co rozmawialiśmy z mm, dziewczyną, która tutaj właśnie pracuje, to bardzo mało hoteli w ogóle ma opcję basenu. E, I tutaj na szczęście jest, więc w tym momencie jestem w ogóle tutaj sama, jest niedziela, nikogo jeszcze tutaj nie ma, ale też nawet nie ma tutaj słońca, więc na razie idę do wody, sprawdzić, czy w ogóle jest ciepła. Mam nadzieję, że tak. I dzisiaj miało w ogóle padać, miało być osiemdziesiąt procent pro-, miało być osiemdziesiąt procent opadów, a jest piękna pogoda. Co prawda wiem, że w nocy padało, więc nie sprawdzajcie pogody, <laughs> bo ona się i tak nie sprawdza, więc mam nadzieję, że dzisiaj cały dzień taki będzie, bo chciałabym również pójść sobie dzisiaj nad morze, popływać i to podobne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a teraz idę do basenu, bo muszę skorzystać z tego, że jestem sama i najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie mam statywu. Co prawda go spakowałam, ale nie wiem, gdzie on jest, czy został w aucie, czy nie. Mam nadzieję, że został w aucie, bo nie był najtańszy, więc nie wiem, jak sobie coś tam tutaj nagram, jak jestem sama, ale zobaczymy.
Odzywam się w kolejnym dniu i to jest ostatni dzień. Jutro już wracamy do domu. E, I tak naprawdę tutaj pogoda się kompletnie nie sprawdziła, ze względu na to, że e, tak naprawdę przez cały wyjazd była przepiękna pogoda e, i tylko wczoraj gdzieś tam były jakieś chmurki i tym podobne. Pomimo tego, że wczoraj miało padać i było osiemdziesiąt procent opadów, więc nie warto ufać tej pogodzie. Pogoda jest naprawdę mega dobra. E, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że spędziłam i wczoraj, i dzisiaj dzień na basenie. Wczoraj jeszcze e, byłam na plaży i tak naprawdę opaliłam się, skorzystałam z lata, e, a w tym momencie jesteśmy w starym mieście w Zadarze i zwiedzamy jeszcze raz e, tutaj to miejsce, ze względu na to, że na przykład nie byliśmy na wieży i jest to wejście na takie wieże kosztują cztery euro. Myślę, że warto wejść, nie jest to jakaś wygórowana kwota. A i dalej idziemy sobie pochodzić jeszcze po mieście. Jakbyście szukali dobrych lodów w Zadarze, to polecam tą e, Aroma. To jest zaraz koło D M-u tutaj na rynku, przy tym takim kościele, gdzie możecie wejść na tą wieżę. Czyli nie, to nie jest kościół, to po prostu wieża. E, są mega dobre i macie tam różne rodzaje, od takiego małego po ogromną gałkę. Mega są dobre i te wegańskie, i te normalne. E, I tak naprawdę zaraz idziemy szukać jakiejś restauracji. Mam nadzieję, że uda mi się coś zjeść tutaj, bo nie ukrywam, że bym bardzo chciała, a teraz się będę delektować lodem, bo ostatnio jadłam i pomimo tego, że te lody mają cukier, to nic się nie stało. E, a to jest duży wyczyn, bo jeszcze parę miesięcy temu, w momencie kiedy jadłam lody w Parku Śląskim w Chorzowie, to mała ilość nawet spowodowała u mnie od razu wzdęcie i tym podobne, więc jest progres, mój brzuch gdzieś tam mi bardziej pozwala jeść różnego rodzaju rzeczy.